Nowe dane NASA o 3I Atlas dosłownie wstrząsają naukowcami. Ten obiekt ma ponad 46 km średnicy, czyli jest większy niż cała aglomeracja Warszawy. NASA potwierdziła, 3I Atlas nie wyrzuca w kosmos wody jak normalna kometa. Zamiast tego otacza go gigantyczna chmura dwutlenku węgla rozciągająca się na setki tysięcy kilometrów. To kompletnie przeczy wcześniejszym teoriom. Według analiz jego jądro ma 46 km średnicy. To milion razy większa masa niż w przypadku poprzedniego obiektu międzygwiezdnego 2I Borisowa. Statystycznie to niemal niemożliwe, żebyśmy trafili na takiego giganta, zanim odkryliśmy miliony mniejszych obiektów. Co więcej, jego trajektoria pokrywa się z płaszczyzną orbit planet Układu Słonecznego. Szansa na taki przypadek to zaledwie 1 do 500. Dlatego część naukowców, jak Avi Loeb, mówi wprost, 3I Atlas mógł zostać skierowany tutaj celowo. Czy patrzymy na naturalnego międzygwiezdnego giganta, a może na technologiczną konstrukcję ukrytą pod warstwą lodu i pyłu? Koniecznie skomentuj, czym twoim zdaniem jest 3I Atlas i obserwuj UAPologa, żeby nie przegapić kolejnych odkryć.